Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj chcemy Wam opowiedzieć o pewnej zagwozdce, w której sami jesteśmy zaskoczeni. Dotyczy ona wypadania zapłonu yy, i dziwnego błędu, który Wam opowie Kamil, jak będziemy na jeździe testowej, a jest to B M W pięćset dwadzieścia trzy z silnikiem N pięćdziesiąt trzy, czyli N jak nie kupuj, albo N jak Natalia po prostu, tak? <laughs> Zobaczcie sobie, tak wygląda silniczek. W silniku są nowe wtryski, nowe cewki, nowe świece, nowa pompa wysokiego ciśnienia i wypada zapłon i jakiś dziwny błąd jest, ale jest też taka pewna sytuacja, że są dwa kluczyki. Wczoraj wylosowałem jeden kluczyk, nie dało się autem jechać, a dzisiaj wylosowaliśmy drugi kluczyk i pojechaliśmy z Kamilem na próbę i jest pełna petarda. Zapraszam do oglądania odcinka. To co, Kamil? Najpierw ten, ten dobry, nie?
No dobra, to dawaj.
To lecimy z tym dobrym, tego złego kładziemy tutaj. Od...
Tu nie ma kilesa.
Nie ma, nie ma, właśnie już sprawdzałem, także nie, nie będzie ten.
Okej.
Silniczek odpalił. To jest tylko błąd y, niskiej temperatury na zewnątrz. Zobaczcie sobie, jak ładnie pracuje, elegancko. No tam sobie delikatnie drży, ale to są, to tak bywa w tych samochodach. W ogóle opowiem wam historię, bo pan, pan był jakiś czas, nawet dość daleki czas temu u nas. Yy, widzowie, którzy oglądają A C S Dzień jak co dzień, to widzieli, kiedy walczyłem z tym samochodem. Wymieniliśmy tutaj cewki na yy, firmy Delphi'a, bo B M W przeszło i sugeruje, żeby wymieniać na Delphi'ka. Yy, wcześniej pan był yy, w jakimś serwisie Boscha, tam wymieniono wszystkie wtryski, wymieniono pompę wysokiego ciśnienia, wymieniono świece. No i to nic nie pomogło. U nas zrobiliśmy adaptację, wymieniliśmy właśnie te cewki, wlaliśmy środek Datacol do czyszczenia wtrysków i tak naprawdę auto zaczęło jeździć poprawnie. Po czym niedawno pan do nas zadzwonił, nie wiem jaki to czas minęło, kurczę, jakby tam widzowie mogli zobaczyć, kiedy walczyliśmy z tym samochodem, to przynajmniej my byśmy wiedzieli, czy to było dwa, czy trzy, czy cztery miesiące temu. W każdym razie pan jadąc do nas przyjechał, mówi, wie pan co?
Chyba się naprawiło. Ale skojarzyłem, że użyłem drugiego kluczyka. I mówi, no, że na jednym kluczyku właśnie są te problemy, a na drugim nie. No i ja taki zdziwiony, mówię, kurde, a w ogóle jak przyjechał, to ja od razu mu powiedziałem, że to może być jakiś problem elektroniczny, nie, nie? I on właśnie potwierdził, powiedział właśnie o tym kluczyku. I ja w sumie zapomniałem, na którym kluczyku on przyjechał, na którym yy, auto zostawił, bo w ogóle kazałem przywieźć ten drugi kluczyk, bo pan przyjechał na tym drugim. Także mamy dwa kluczyki. Ja mówię, dobra, jadę do domu, przetestuję samochód. Wczoraj wziąłem kluczyk, wylosowałem akurat ten. No i słuchajcie, wyjeżdżam, pierwsze światła, o, samochód tak chodzi. Zgasiłem, odpaliłem, jak się jechało delikatnie, to wszystko było dobrze. Jak się tylko mu po prostu dało ognia, no to właśnie się wszystko trzęsło. No i dobra, i dzisiaj mieliśmy czas jakoś tam po południu. Kamil właśnie wziął się za diagnostykę i wam zaraz powie, co tam wyszło w diagnostyce.
Znaczy, no błędów było kilka, bo było y, wypadanie zapłonu na sześciu cylindrach, y, no jakieś tam błędy z emisji spalin, no i błąd, y, dokładnie o, ten błąd się nazywał y, czujnik wału korbowego, y, błąd y, zębu, bądź zęba, no. I, i tyle. I oprócz tego jeszcze w skrzyni był błąd y, prędkości właśnie silnika. I, i taki no ciekawy błąd, no, wskazujący na, nie wiem, czy to chodziło o sam czujnik, czy o, o, o to, z czego on szczytywał. Coś się nie zgadzało?
Znaczy wed- według mnie, Kamil, no to błąd sugerowałby, tak mi się wydaje, nawet chcieliśmy to zrobić, wyjąć czujnik, pokręcić wałem i popatrzeć, czy któryś ząb nie jest uszkodzony. No zardzewiały raczej nie, bo on tam chodzi w oleju, <laughs> więc nie ma takiej możliwości. No dobra, słuchajcie, zaraz wjeżdżamy na naszą traskę, zobaczycie sobie jak tutaj, o, zobaczcie, jedziemy pod górkę, koniec obszaru zabudowanego, kita. No i słuchajcie, petarda. Auto przyspiesza, nie czuć żadnych wibracji, jakiegoś wypadania zapłonu, jakichś dziwnych historii. Wczoraj to nie dało się jechać, nie? Także zaraz, zaraz, słuchajcie, zatrzymamy się.
Mhm.
Może nawet wyjdziemy z auta, zamkniemy auto, otworzymy drugim kluczykiem. No i pojedziemy na tym y, drugim kluczyku.
Mhm.
No jestem ciekaw, czy w ogóle to yy, czy się tak zdarzy.
No zobaczymy.
<laughs> Bo to jest w ogóle, słuchajcie, historia niesamowita. No.
Pomarańczowy jest dobry.
Pomarańczowy jest dobry, żółty jest zły. A, a co wolisz?
Dobre pomarańczowe.
No cytryna i ten, i yy, no, pomarańcza. <laughs> Co wolicie, pomarańcze czy cytrynę? A ty, Kamil, co wolisz?
Pomarańcze.
Ja też. <laughs> <laughs> Aczkolwiek ostatnio robię sobie herbatki takie zimowe. Zresztą tobie też chyba robiłem. No nie wiem. Jak nie robiłem, no to jak będziesz, to ci zrobię. Robię sobie herbatki, słuchajcie, zimowe i właśnie tam wkrajam właśnie pomarańcze, wkrajam cytrynę i słodzę miodem gryczanym. I kurczę, powiem wam, że naprawdę super. Super herbatka, polecam. No dobra, o tam policja w ogóle, człowieniu. No ale dobra, mamy tu obszar zabudowany, pięćdziesiątka, jedziemy, słuchajcie, zgodnie z przepisami. Tak, ciężarówka to zwolniła chyba do trzydziestu w ogóle. Proszę, proszę. Nie ma żartów.
Ja się boi, że na zakręcie coś się przechyli.
Ty, bo ty, jedzie dwadzieścia na godzinę.
No serio. Coś tu wystaje z tej paki.
Coś tu wystaje, no dobra, dobra, dobra. Wyprzedzamy go. Jest możliwość wyprzedzania, on zjeżdża nawet, widzisz? No dobra, to zrobimy tak, jak mówiliśmy. Że się za, zaparkujemy. Może tak. O, tam kotecek. Ach, czarnuszek. U nas też w warsztacie chodzą. Tygrysy u nas chodzą. No dobra, to co, Kamil? Pyk, pyk. Wychodzimy z dwoma kluczykami na zewnątrz. Zamykamy pomarańczowym. Proszę, Kamil, schowaj w kieszeń. Poczekamy sobie, jak tam kotecek uciekł. Uciekł kotecek. No i tak. I myślę, że Kamil, jak tutaj nam wyjdzie ten, yy, zdarzy się to, co się zdarzyło wczoraj, to zadzwonimy do dwóch naszych yy, ekspertów elektronicznych, żeby się dowiedzieć, nie? Czy jest to w ogóle możliwe, co?
Mm. No, jeśli to się wydarzy, no to, to, to nie będzie pytanie, czy jest możliwe, tylko jest możliwe i po prostu i czy, czy, czy może znają takie przypadki, no i pytanie, jak to teraz y, naprawić, tak?
Tylko dlaczego? Mnie to zastanawia, dlaczego, nie? Żeby dwa kluczyki były sprawne, nie?
No właśnie.
No właśnie. No dobra, dobra Kamil, nie ma co. Otwieramy, wsiadamy, jedziemy. Taka sytuacja, powiem ci, niezłe, niezłe, niezłe. Dobra, to co, odpalamy?
Cytryna.
Cytryna. A jak się nie wydarzy?
No to znaczy, że to nie jest kwestia kluczyka.
Tak. No wiesz, ja chcę sprawdzić to, bo jeżeli pan to zauważył, taką, e, taką różnicę, wiesz. Dobra, jedziemy na razie normalnie. To też mi wczoraj tak wynikło, wiesz, ja wyjechałem na jednych światłach, drugich i, i na trzecich już mi to wyrzuciło, nawet czeka, nie?
Mhm.
Jeżeli to się nie wydarzy, to nie wiem, może po prostu to się wydarzyło na zimnym silniku, tak? Aczkolwiek ty go też odpali... A, no to też był zimny, nie? Jak go odpaliłeś.
Nie, wszystko jest w porządku.
<laughs> Cała teoria.
Cała teoria poszła, słuchajcie.
<laughs>
Dobra, patrzymy. Ty, policja, stanęli, nie?
Policja.
A my tutaj ognia, panie.
Tak. A on poczuł się szpitala, człowieku.
A on ponczusia w pitala, dokładnie. <laughs> Dobra. O!
Ojej.
Jest! Ty, to jednak pan nie żartował.
No.
Ja myślałem, że to są jaja jakieś.
Znaczy no żartował, no.
<laughs> Ty, ale zobaczcie, o.
Nie żartował, ewentualnie mogło po prostu być.
Kamil, ja się zatrzymuję od razu, wyłączymy go i pojedziemy na drugim kluczyku i ja zadzwonię od razu do naszego Krzysztofa.
Tak. W ogóle zobaczymy, czy jak ten czek pokazało, to czy na tym drugim kluczyku to zniknie. Czy będzie czek dalej, nie?
No to, to jest też ciekawe. Kurde, ty! A już myśleliśmy, że, <laughs> że to się nie wydarzy, a to się, słuchajcie, wydarzyło. To, to jest jednak racja, no kurde jednak. Nie, ale to jest niesamowite, szczerze. Dla mnie to, aż mnie to śmieszy tak naprawdę, nie? Dobra, może tutaj cofniemy sobie, nic nie jechało. Poczekamy i dzwonimy, co? Bo to jest naprawdę, powiem wam, ciekawa sprawa, no. Chyba że nam to wyjaśni nasz fachowiec, nie?
No tak. No tak.
Właśnie dlatego chcę do niego zadzwonić. I słuchajcie, już w tej chwili dzwonię. Na gorąco.
Halo?
Dzień dobry, dzień dobry.
A witam serdecznie.
Krzysiu, słuchaj, mam do ciebie pytanie, bo też klient, klient zostawił mi samochód i też mu w to nie wierzyłem. Na jednym kluczyku samochód jedzie, jeździ normalnie, wszystko jest w porządku, a na drugim kluczyku wypada zapłon na wszystkich cylindrach i wywala błąd czujnika wału korbowego, tak jakby był ząb uszkodzony na wale korbowym. Czyli
A o jakim aucie mówimy tak w ogóle?
B M W E sześćdziesiąt z silnikiem N cztery, N pięćdziesiąt trzy.
Na pewno nie jest tak, że zależy to od kluczyka.
Bo, ale ja właśnie sprawdzam ten samochód drugi dzień i na jednym kluczyku jeździ normalnie, a na drugim wywala ten błąd. No. I, i nie da się autem jechać. I ja to, ja to też mu nie wierzyłem i, i sam jestem zaskoczony w ogóle tym, tym faktem. I dlatego do ciebie dzwonię, czy w ogóle to jest w ogóle możliwe. Hm.
Pierwszy raz się z takim czymś spotykam, bo wiesz, kluczyk ma ustawienia indywidualizacji, ale nie prac silnika.
No, no do, dokładnie, no ma wiadomo, ustawienia kierownicy, jakieś tam nadmuchy, inne historie, nie?
Tak, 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 dokładnie tak. No to wiesz, żaden problem, przecież można zrobić tak, taki numer i sprawdzić, czy to pomoże.
No, no.
Wykasować ten numer kluczyka, który stwarza problem
Mhm.
i wpisać go w inne miejsce, nie? W ten sposób. I zobaczyć, jak będzie. A może jeszcze jeden dodać na próbę?
Mhm.
To dla mnie to jest nieprawdopodobne, że tak.
Dla mnie to te, no dokładnie, ja aż się śmiałem z tego, powiem ci, kurwa. I, i wczoraj wziąłem jeden kluczyk, nie dało się jechać.
No.
Yy, wiesz, sprawdziłem błędy i to błędy takie, jakie ci mówię. Oczywiście je skasowałem, włożyłem ten drugi kluczyk, auto zapierdziela, zatrzymałem się, wyszedłem z auta, zamknąłem tym dobrym niby kluczykiem, otworzyłem tym złym, wsiadłem i dupa, kurwa, nie da się jechać.
Powiem ci, że w, w takim momencie, kiedy tak jest, to kurde chyba należałoby jednak zrobić taką próbę, wiesz, dopisania jeszcze jednego kluczyka, skasowania tamtego, który robi problem i wpisania go w inne miejsce na przykład i zobaczenia, jakie, jakie będą efekty tego, nie?
No dobra, to w ogóle niesamowita sprawa. Dobra, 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 okej.
No jakaś dziwna wpytę, kurde.
<laughs> To jest niewiarygodne, nie? To jest w ogóle...
Ale, no, ładnie, no.
<laughs> Ja, ja nie, wkrę... nie wkręcam cię, tylko serio mówię, kurwa. No dobra, to, to, to może tak pokombinuję, bo to dziwne jest.
Dziwne.
No dobra, dobra, to tyle. Dziękuję.
Nie, no tak, no.
<laughs> Dziękuję, pa.
Dobra, na razie, cześć.
Cześć, cześć. <laughs> Słuchajcie, no i co teraz?
No teraz trzeba pomarańczką ten spokojnie.
Teraz trzeba pomarańczką. Dawaj, Kamil, pomarańczkę. Tylko ciekawe, czy zniknie ten czek, nie?
No właśnie, to jest ciekawe.
Czy będzie trzeba skasować, no bo to jest, to jest w ogóle ciekawe, nie? Ale pan nie kasował.
Otwórz samochód.
Pan nie kasował, bo pan, wiesz, normalnie z domu wziął drugi kluczyk, nie?
No tak.
No i co powiecie na to?
Ja, ja się przejechał jeszcze tutaj. Żeby było...
Żeby było tak na sto procent, nie?
Tak.
No dobra.
Tej policji tam pamiętać.
Pamiętam. No ale dobra, my też nie będziemy, bo to wywaliło jak tak dałeś ognia, nie?
No.
A nie, no wiesz, nie, nie będę. Tu zawrócę, wiesz, i tutaj tak, bo nie będziemy ryzykować, słuchajcie.
Tu w prawo, tak.
Zobaczcie. Petarda.
Tak?
A nie. A jednak nie.
U. Ale nie trzęsie samochodem. No dobra, wracamy. I tak trzeba podłączyć ten yy, samochód. Nie, trzęsie. Czyli to był przypadek. Chyba. Co, Kamil?
Wiesz, no jest jeszcze jakiś tam cień szansy, że gdybyśmy po jeździe na tym żółtym kluczyku skasowali błędy, to może by to się nie wystąpiło znowu na pomarańczowym.
No właśnie.
No to trzeba, wiesz, no, rozpisać sobie kilka wariantów na kartce i spróbować każdego, żeby, żeby to, wiesz,
No to tak będziemy robić. Tak będziemy robić, żeby po prostu całkowicie może...
żeby...
Albo po prostu używać samochód kilka dni na tym kluczyku. Tylko musisz skasować błędy, nie?
No tak.
To tak zróbmy, no. Bo na tym mi wczoraj wywaliło od razu, nie? A na tym jak jeździłem... Nie, a na tym nie, teraz jeździliśmy, tak i było wszystko w porządku. Aczkolwiek jeździliśmy, to chwilę jeździliśmy, nie?
No tak.
No tak. No dobra, to co? Wracamy do warsztatu. Podłączysz kompa yy, i co? I po, pojeździmy chwilę, bo to też już się koniec, koniec, koniec dnia robi.
No już koniec dnia powoli.
Dobra.
Żeby, no bo... No trzeba pojeździć na tym pomarańczowym po prostu i jak będzie wszystko w porządku, to spróbować na żółtym. Jeśli wyskoczy błąd, no to wtedy skasować to i można wtedy spróbować na żółtym. Jeśli znowu wyskoczy błąd, no to znowu trzeba skasować i wtedy znowu pomarańczowym jeździć. Bo może być tak, że na pomarańczowym się jeździ, jeździ się dobrze, dopóki, wiesz, dopóki na żółtym nie wyrzuci błędu, tak?
Ale zgasło, zobacz. No, ale już jest dobrze, a na tamtym się nie stało. Dobra, yy, zrobimy tak, jak mówisz. To, to tyle. Wracamy do warsztatu i będziemy dalej testować. Dzień dobry z rana. No i słuchajcie, drugi dzień testowania auta na tym dobrym kluczyku. Tak zwanym dobrym kluczyku. <laughs> Jak zwał, tak zwał. Jadę do warsztatu, szczytam błędy, czy na tym kluczyku w ogóle coś w pamięci komputera się pojawiło. Następnie yy, wezmę ten zły kluczyk I spróbuję pojechać na tym złym kluczyku, zobaczymy, co się będzie działo. Jeżeli wywali błędy i samochód będzie po prostu szarpał, jeździł tak jak widzieliście, no to podłączę komputer, skasuję błędy już na tym drugim kluczyku, żeby nie popełnić tego błędu, który widzieliście. No i zobaczymy, co się będzie działo. No i tak sobie jadę prędkością autostradową, samochód działa poprawnie, zobaczcie sobie, jest bez błędów. Jestem w warsztacie, podłączyłem tester i sprawdzamy kody błędów, czy są jakiekolwiek. Już się łączę z samochodem. Proszę bardzo. Jestem. Kody usterek, proszę. Silnik, odczyt. Czyściutko. Tak? No jest czyściutko. W takim razie yy, odłączam. Wyłączam samochód. Proszę bardzo. Na wszelki wypadek yy, zamkniemy. No i co? Biorę drugi kluczyk. Proszę. Drugi kluczyk z żółtą tasiemką, proszę. Tutaj jest ten dobry, a tu jest ten zły. No dobra, to co? Otwieramy. Odpalamy auto. No i co? Odpalił? Odpalił. Zapinam pasy i jedziemy. Już sam jestem ciekaw, jak to będzie. Lecimy. No dobra, słuchajcie, nie ma co. Wyjadę na traskę i zobaczymy, co się będzie działo. I powiem wam tak szczerze, na razie nic, na razie jest niby wszystko w porządku, ale jak dodam trochę gazu, to czuję szarpania. Czuję szarpania. Kurde, słuchajcie, to jest niewiarygodne. Teraz stojąc na światłach czuję, jak po prostu silnik chodzi gorzej. Ma takie, ma takie drgania czuć na samochodzie.
No i zobaczcie, co się dzieje. Mruga lampka już. O, i trzęsie całym samochodem. Kluczyk żółty. Taka sytuacja. E, no dobra. Zjeżdżam gdzieś na parking. Tak naprawdę ujechałem od warsztatu, nie wiem, jakieś trzy kilometry? Cztery może. No i zjechałem gdzieś tutaj pod lasem. Po drodze. Nie wiem, czy tam samochód za mną jedzie drogą. Dobra, nie przeszkadzam. Okej. Dobra, słuchajcie, nie ma co. Podłączam się testerem. Yy, wszystko jest. Kody usterek. Dobra, cyk. Odczyt. Proszę bardzo. Yy, przerwa zapłonu, wiele cylindrów. cztery, dwa, pięć. Proszę bardzo. Widzicie? No dobra, plan jest taki, że co? Że, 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 że yy, wyłączę go i zrobię tak, jak Kamil yy, mówił. Uruchomię go na kluczyku tym dobrym. Więc uruchamiam. Tam coś słabe światło. Dobra, ale to już nie musimy robić jakichś cudów. Dobra, odpalony. Kasujemy błędy. Poszły, odczyt. Czysto. Ok. Kluczyk dobry, kluczyk zły. Jedziemy. No i stanąłem na światłach i silnik zupełnie inaczej pracuje. Na tamtym kluczyku yy, potrafiły obroty spadać do pięciuset i trzęsło samochodem. Teraz jest wszystko w porządku. No dobra, wyjeżdżam na, na trasę szybkiego ruchu. Pojedziemy taką prędkością autostradową i zobaczymy, czy będzie wszystko ok.
No i dobra, zatrzymałem się. Odczytam teraz kody błędów, czy w ogóle cokolwiek będzie. Odczyt. Proszę bardzo. Brak usterek. No i słuchajcie, co powiecie na ten temat? Kurde, ja jestem naprawdę mega zaskoczony tą sytuacją. Może ktoś miał taki przypadek, może ktoś ma jakąś odpowiedź na ten temat. Jestem bardzo ciekawy, tak więc piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Jeśli się podobał, dajcie tam łapkę w górę, jeśli nie, dajcie w dół. Aczkolwiek po co? Pamiętajcie o subskrypcji kanału, a ja się żegnam i jadę do domu. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.